Witam, Pasieka Maja z Wilczkowa. Dzisiaj pokażę, jak się, jak ja wtapiam węzę, prawda? Idzie w miarę szybko. Do wtapiania kawałek płyty na gąbce, żeby się nie ślizgało i nie latało. Do tego szybka z przystawką. To już jest wysłużone. Sporo na tym wtopiłem. Wtapiam prostownikiem przez akumulator, żeby nie popalić, prawda? Doładowuję i w ten sposób to idzie. Wkładam ramkę. Mam dwa rodzaje węzy. Wkładam, zawsze staram się, żeby węza dół do ramki dolegał, bo górę to zawsze nadroją, ale dół nie zawsze, później zostają takie niezbyt ciekawie wyglądające ramki. Na to przyciskam to szybą. Nie jest za ciężko. Tutaj mam kabelki i głośniki z magnesem. Po to tylko robione to w dziesięć minut, prawda, że nie spadają mi i trzymają się, prawda, jak odkładam, biorę następną. To jest sfatygowane, ale przykładam dwa. Szybka ma tą zaletę, że przez szybkę widać, jak się wtapia, prawda, w którym momencie przestać. Nie wiem, czy widać dobrze, jak przechodzi, nagrzewa się. Akumulator trochę słaby, ale przestaje. Odkładam na magnesiki, nie spada nic, prawda? Prostownik dam trochę większy. Ściągam szybkę. Mam ładnie wtopioną. W ten sposób idzie szybko. Nieraz ramki są trochę przekoszone. Można wyrównać. Dół, żeby doszedł. Szybka na to. Przewody do drutu. I widać, jak już przez węzę robi się kolor, prawda, jak się wtapia drut. Przechodzi, puszczam, odkładam. Czekam chwilę, żeby ten wosk, który naokoło drutu się roztopił, żeby z powrotem się zastygł. Ściągam szybkę, ramkę i wtopiony.
No, tu mam węzę z tego roku, świeżą. Chwilę trzeba odczekać, żeby stężało. Ja mam drut w ramkach zero cztery, nierdzewkę. Jeżeli ktoś ma kwasiaka na przykład, to dłużej trzeba kwasiaka wtapiać albo dzielić sekcjami na połowę, bo inaczej to kwasiak tak szybko się nie nagrzewa. Ocynk szybciej, ale ocynk później rdzewieje. Także ja daję ten zero cztery. Dobrze się trzyma, dobrze powlekają. Czym jest lepiej naładowany akumulator, to szybciej idzie, bo szybciej rozgrzewa drut. Ja go nie ładowałem, także trochę słaby. Ale tak do kawy można wtapiać, szybko idzie. No, magnesiki dobrze się odkłada, bo nic nie spada. Wcześniej to robiłem, że miałem wkładane, ale to zawsze gdzieś się wysunęła na magnesach, dobrze trzyma. Zawsze pamiętaj, żeby do dołu. Puszczamy, odkładamy, chwilę czekamy, ściągamy szybę. Ramka jeszcze nie zaczyszczona, się trafiła.
To węza z tamtego roku, ona zbielała, tak w płodnym jest. Na tej ładnie widać, jak się drut przegrzewa przez węzę. Puszczamy. Chwilę czekamy. W ten sposób szybko idzie. <clears throat> Przy kawie można wtopić ze sto do stu pięćdziesięciu ramek. No przez szybę fajnie widać, jak już jest wystarczająco, kiedy przestać, żeby nie przegrzać, żeby drut nie przeszedł. Widać, jak ładnie przechodzi, przetapia się. No w ciągu nie wiem ilu, pięciu do dziesięciu minut cały korpus. Szybko idzie, jeszcze jak akumulator jest naładowany, to jeszcze szybciej. To wszystko. Dzięki.